A tu proszę, kto jest. Proszę bardzo. No już niestety zwiewa. Ale nie tak bardzo. A tutaj siedzi pętliczek, pętliczek, pętliczek. O, proszę. No dzisiaj Buźka dość łaskawy chłop. Ten też jest łaskawy chłop bardzo. Wszyscy teraz jedzą. Tu jedzą, tu jedzą i tam jedzą. Śniadanko, mlaskanko, a teraz sprzątanko. Zobacz, zobacz, jaki śliczny. Robimy masażyk. Tak. Przyszedł kotek tutaj ładnie, chodził przy mnie. To już jest normalny kotek. Trudno, że on jest wrażliwy, on jest czujny, on jeszcze się uczy pewnych rzeczy, ale on się wszystkiego nauczy. To jest super kocio. Super po prostu. A jaki on jest łagodny. Jaki on jest dobry. Ani razu się nie zdenerwował. <laughs> O, spadłeś, niuńku. Co się stało? No, co to było? Chodź jeszcze raz, chodź. Muszę ci przynieść ten drugi z dołu, wiesz, żebyś miał, bo żeby tu znowu była kanapa. Ach. No chodź, bo spadłeś nam, tak, biedaku? Dlatego ja cię podtrzymuję, wiesz? No widzisz, spadłeś do dziury, ale miałeś przygodę. Hop, hop, hop do dziurki, tak? No fajny kotek. No fajny. Rozmasujemy gardziołko troszkę, tak? Bo troszkę spięte. O, odpręż się, tak. No pięknie. Ale zrobiłeś numer, nie? Śmig do dziury. Śmig do dziury, ty. Zrobimy ci kanapę, może będziesz lubił. Tylko muszę nie mieć sklerozy, wiesz, jak pójdę na dół. Może być kto tu do nas przyszedł. Oj, oj, oj. I się bawi. No nie, no ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Nie wiem, czy wyście zauważyli, bo ja naprawdę widzę to bardzo wyraźnie, jak te koty z takich po prostu beczek robią się normalnymi, zgrabnymi kotkami. Przecież zobaczcie ten, ten buziaczek. Przecież to była taka bambaryła, on rzeczywiście ma tłuszczyku sporo. A te to przecież mówiłam, że aż niezgrabne, że takie grube. A teraz to są normalne kotki. To jest właśnie, to jest takie strasznie mylące, że bierze się takie koty za na żarty, natomiast one są po prostu zarobaczone. Tak makabrycznie, że mają wzdęte po prostu jelita. Do takiego stopnia, że przecież na przykład u Agatki wyglądało to, jakby była w ciąży, więc robiono szybko sterylkę. Tymczasem okazało się, że tam nie ma w ogóle żadnej ciąży. O, a mam trzy kotki w jednym kadrze. Proszę, proszę. A czwarty? Nie. Rudolf. Kcik, kcik. Ej. O, jak dostojnie. Ty jak na konika, tak? Na ciebie trzeba wołać. No chodź, ty buziaczku, ty. No chodź, kto tutaj przyjdzie? Hop, hop. O, brawo, nareszcie się doczekałam. Właśnie to z wami tak jest, że ja powinnam tu siedzieć pół godziny i po pół godzinie wy dopiero zaczynacie się tutaj przy mnie otwierać, bawić. Tak, kochanie? No właśnie. Ruszać się, ruszać się, banda młodziaków. Ruszać się, bo was ktoś musi wypatrzyć, pokochać. Bo inni czekają, cały czas mówię. A te kotki można by już spokojnie w swoim domu doswoić, rozkochać w sobie. Czy to nie jest cudowne? Napisała do mnie <clears throat> pani Małgosia od Agatki, że Agatka jest tak cudowna po prostu, że towarzyszy jej od rana do wieczora we wszystkich czynnościach, że jest tak oddanym kotkiem, że jest prze, przewspaniała. No ja też tą Agateczkę tak wspominam. Jedna z piękniejszych historii po prostu. Trudno te historie, trudno je jakby porządkować tutaj, bo wszystkie są magiczne. Tylu ludzi cudownych spotkałam w tym, w tym roku. Panią Joasię od Karolków przecież. A jak ona się nie zraża, jak ona się nie przejmuje. Znaczy jak ona mnie jakby pociesza. <laughs> Mówi, że będzie dobrze. No to jest cudowna osoba po prostu. Jak sobie przypomnę tą szaloną akcję z wysyłaniem kotków do Holandii.
Jak to czasami trzeba zaryzykować. Dobrze, bo się rozgadałam, wpadłam w ton sentymentalny, a to jeszcze muszę chyba nakręcić taki jakiś taki film, albo przynajmniej napisać podziękowanie za rok. Łatwiej mi się ostatnio mówi niż pisze. A nie każdy jednak ogląda, prawda? No dobrze, ty, popatrz, jaki ty jesteś fajny kot. Hej, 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 ogon do góry. No super. Super, super. Sprawujcie się wszyscy. Elegancja Francja ma tu być. Elegancja Francja. No. Hej. Super kotek. <laughs> Dobrze, nie jest źle, wszystko jest ok. Nie ma się co martwić. Miłego dnia życzymy.